Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat paznokciowy. Od ponad miesiąca, jak nie więcej, od 29 stycznia mam akryle na sobie non-stop. Nie są to moje pierwsze akryle. Miałam przygody takie, że miałam je, ściągałam, nakładałam ponownie i teraz chciałabym się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami na temat manicure akrylowego, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Rozpocznę może od tego, że moje paznokcie są słabe i ciężko mi jest je zapuścić. I po prostu takiego efektu nigdy w życiu na swoich naturalkach nie miałam, czyli taka średnia długość wypiłowana do migdała i po prostu nawet jeśli udało mi się je dłuższe zapuścić, to niestety były na tyle cienkie, że za chwilę mi się łamały, rozdwajały i tak naprawdę żadne odżywki nie sprawiły, że one były maksymalnie grube. W okresie ciąży pamiętam, że były paznokcie naprawdę fantastyczne, jeśli chodzi o grubość i długość, wtedy miałam je w najlepszej kondycji, ale niestety, żeby się tutaj prezentowały fajnie, to niestety bądź stety musiałam zainwestować tak naprawdę w paznokcie akrylowe i teraz po prostu nie wstydzę się Wam pokazywać moich paznokci, chociaż kremik do rąk by im się przydał. Coś czuję, że ten film będzie dosyć długi, więc tutaj mam nadzieję, że osoby zainteresowane zostaną ze mną do końca. Jak już Wam wcześniej wspominałam, to nie jest moja pierwsza przygoda z akrylami. Jest to najdłuższy moment od zrobienia akryli do tego momentu, kiedy je mam non-stop, bez ściągania, więc tutaj chciałabym Wam powiedzieć, jak zaczęła się moja przygoda z akrylami i dlaczego na akryle się zdecydowałam, ponieważ alternatywą dla akryli są oczywiście paznokcie hybrydowe, ale również też przedłużanie paznokci metodą na żel, więc tutaj ja jednak zdecydowałam się na akryle, dlatego, ponieważ paznokci akrylowych nie utwardza się w lampie, jak to jest chociażby w przypadku paznokci hybrydowych i żelowych. Ja jakoś do tego naświetlania jestem uprzedzona. Poza tym mam tutaj na ręku, jak mogliście nie jeden raz zauważyć, takie znamie czerwone i ja nie wiem, jak oddziałują te promienie z lampy właśnie na to moje znamie i stwierdziłam, że rezygnuję z tego tytułu z paznokci hybrydowych, żele dlatego nie, ponieważ są jednak utwardzane w tej lampie i został mi tak naprawdę akryl, oczywiście przedłużany na formie. I cóż tutaj mogę Wam powiedzieć na jego temat? Moje notatki, pierwszy punkt to koszt zrobienia ich od podstaw u kosmetyczki kosztuje w zależności oczywiście od salonu między 100 a 120 zł i jest to koszt przygotowania od początku do końca dłoni. Po prostu przychodzicie z dłońmi, skórkami takimi na pół paznokci i wychodzicie po prostu z takimi paznokciami, że chodzicie po prostu przez cały tydzień i po prostu nie wierzycie, że to są wasze ręce. Ja tak przynajmniej miałam, więc tutaj w salonie, powiem Wam już na samym początku, warto je zrobić od początku, czyli aby profesjonalistka zrobiła Wam kształt, wypiłowała je na odpowiednią długość. Wtedy już tak zwane nadlewanie, uzupełnianie jest już stosunkowo proste, więc tutaj jeśli chodzi o uzupełnianie paznokci akrylowych, one odrastają, no standardowo zależy to wszystko od osobnika, u niektórych jest to tydzień, u niektórych 2,5 tygodnia, 2 tygodnie. Ja je uzupełniam w chwili obecnej samodzielnie i uzupełniam je raz na tydzień, raz na półtora, rzadko raz na 2 tygodnie, ponieważ akryl ma to do tego, że jest grubszy aniżeli lakier chociażby hybrydowy i ten odrost po prostu razi bardziej w oczy. I jeśli chodzi o nadlewanie paznokci, również robiłam to raz w salonie i raz poprosiłam, zadzwoniłam tak naprawdę, aby do domu przyjechała mi pani, ponieważ nie mogłam niestety wyjść z domu, a jednak te paznokcie potrzebowały już nadlania i po prostu stwierdziłam, że w internecie na Gumtree, z tego co mi się wydaje, znalazłam panią, która do domu dojeżdża i właśnie zrobiła mi paznokcie i ja wcześniej te moje pierwsze razy zazwyczaj na te akryle nakładałam mimo wszystko hybrydę, przez co zdjęcie potem i uzupełnienie samodzielne tego to jest po prostu niemożliwe, jeśli nie macie odpowiednich sprzętów, ponieważ nie możecie hybrydy z akrylu rozpuścić acetonem, ponieważ w tym samym momencie rozpuścicie również akryl, ponieważ akryl jest rozpuszczany poprzez aceton i namaczanie w tym acetonie możecie również w ten sposób ściągnąć paznokcie akrylowe, więc tutaj niestety potrzebna jest frezarka, taka już konkretna, żeby tą hybrydę z tego paznokcia zdjąć. Za każdym razem po prostu obserwowałam, jak te panie tutaj majstrują przy tych moich paznokciach i po prostu powiedzmy nabierałam takiego doświadczenia, aby to potem robić samemu. I tak naprawdę mój ostatni raz zakończył się naprawdę masakrą, jeśli chodzi o moje paznokcie, ponieważ miałam tą hybrydę i już po prostu te paznokcie raz, że się odrywały i już po prostu nie były tak bardzo trwałe. Ja jeszcze zestawu do robienia paznokci akrylowych nie posiadałam, więc tutaj próbowałam jakoś swoimi sposobami zdjąć te paznokcie akrylowe, przez co niestety moja płytka paznokciowa ucierpiała, ale jeśli robicie to umiejętnie, to naprawdę płytka paznokcia nie ucierpi na tym, więc tutaj warto do zdjęcia paznokci akrylowych podejść naprawdę z głową, nie robić tego tak jak ja, ale paznokcie stosunkowo szybko mi się odbudowały potem, więc nie miałam z tym jakichś większych problemów. Dlaczego mi się odklejały? Zauważyłam, że podczas gdy często myjecie ręce, na przykład myjecie naczynia, namaczacie te paznokcie i tak dalej, po prostu ten akryl traci na tak zwanej trwałości i też akryl akrylowi nierówny tak naprawdę. Z tego co zauważyłam, te paznokcie akrylowe, które miałam robione u kosmetyczki, były dużo bardziej trwałe niż te, które ja robię sobie w chwili obecnej. Nie wiem, od czego to zależy, czy od likwidu, czy od jakości akrylu, ale tutaj jeśli się pewnie zajmujecie tym tematem, to zapewne będziecie wiedzieć, jaka jest różnica między tymi akrylami. Jeszcze tutaj spojrzałam w notatki, zapomniałam Wam powiedzieć, jaki jest koszt tego nadlania tych paznokci zarówno w salonie, jak i u pani dojeżdżającej, i jest to koszt bardzo podobny i nadlanie paznokci akrylowych jest to koszt 70 zł. 70 zł zapłaciłam tej pani, która do mnie dojechała. Oczywiście są w to wliczone koszty dojazdu i tak dalej. I też pod tym względem, że była elastyczna pode mnie tak naprawdę godzina ustawiona, więc tu pod tym względem było to bardzo duże udogodnienie dla mnie. Lecz jednak 70 zł trochę boli po kieszeni i też wszystko zależy również od kobiety, która to robi, tak? Ale ta pani, która u mnie była, tak naprawdę zdjęła mi hybrydę, nadlała mi akryl, nałożyła drugą hybrydę i nic nie robiła już ze skórkami, nawet ich nie odsunęła i tak dalej, więc pod tym względem no, byłam troszeczkę zawiedziona, zaś w salonie, kiedy byłam na nadlaniu, uzupełnieniu tak naprawdę paznokci akrylowych, po prostu pani zrobiła mi full service razem z namaczaniem skórek, wycinaniem skórek i po prostu te paznokcie były fenomenalne, więc tutaj też wszystko zależy od tego, jaką praktykę ma osoba, która robi oczywiście te paznokcie akrylowe, więc tutaj ciężko mi jest tak, nie ma sensu uogólniać, <laughs> ojejku, tego tematu, bo wszystko zależy od precyzji i umiejętności osoby, która to wykonuje, bo też zauważyłam, że te paznokcie akrylowe były różnej grubości też i po prostu, tak jak powiedziałam, wszystko zależy od osoby, która je wykonuje. I ja stwierdziłam po pewnym czasie, że nie będę raz na 2 tygodnie powiedzmy wydawać 70 zł na uzupełnianie tych paznokci, ponieważ jakoś szybko mi rosną te paznokcie i stwierdziłam, że będę je sama sobie uzupełniać i zamówiłam sobie zestaw na Allegro, taki maksymalnie podstawowy z rzeczami, które są do tego celu niezbędne. I ten zestaw kosztował mnie około 80 zł, z tego co pamiętam, plus koszty przesyłki. I tutaj się sugerowałam raczej firmą, ponieważ firma Neonail jest mi dosyć znana i stwierdziłam, że wezmę, ponieważ no, stwierdziłam, że powinno być to dobrej jakości. Po czasie, kiedy używam już tego zestawu no dosyć długo, to mogę stwierdzić, że jednak te akryle nie są jakiejś super jakości, więc tutaj w tym zestawie, o tutaj mam w woreczku, niezbędne do zrobienia akryli są oczywiście proszki z akrylem. I ja tutaj dostałam trzy w tym zestawie, jest biały, przezroczysty oraz różowy, czyli można takiego Frencha sobie strzelić. Jest szczoteczka od ścierania pyłu po prostu. Następnie niezbędny jest liquid, który łączymy razem z tym proszkiem i dzięki temu możemy sobie formować paznokcie. Kieliszka nie dostałam, pędzelek średni. Teraz już wiem, że inny pędzelek jest zdecydowanie lepszy do robienia akryli, ale taki dostałam, na takim pracowałam na początku. Dwa pilniczki chyba bananowe o dużej gradacji również były w tym zestawie. Bez takiego oto primera, to jest bezkwasowy bądź kwasowy, już tutaj Wam nie powiem, non-acid, czyli bezkwasowy primer, którym się pokrywa naturalną płytkę paznokcia przed zaaplikowaniem akrylu, również był w zestawie oraz szablony, nie wiem tutaj ile ich było, 50, 100, już nie pamiętam, ale szablony również dostałam w tym zestawie i to wszystko kosztowało 80 zł plus koszty przesyłki. I teraz tak, jak to jest z robieniem tych paznokci samemu w domu? Ja również byłam na tyle ambitna, że chyba dwa razy próbowałam sobie sama nadlać te paznokcie akrylowe, zrobić od podstaw tak naprawdę na tej formie, przedłużyć i tak dalej. Wszystko zrobić od początku do końca, bo stwierdziłam, że jak się napatrzyłam już na te wszystkie panie, które tak tutaj śmigały mi przy tych palcach, no to ja oczywiście sobie sama również też poradzę. Jednak okazuje się, że to nie jest prosta sprawa. Raz, że miałam i mam tak naprawdę trudności, żeby założyć odpowiednio ten szablon, więc tutaj już poległam tak naprawdę w przedbiegach. Dwa, po prostu przygotowanie paznokci pod akryl i tak naprawdę pod hybrydy jest dosyć czasochłonne, ponieważ trzeba tutaj zrobić idealnie skórki, delikatnie zetrzeć płytkę paznokcia, nie bardzo mocno, delikatnie wyrównać ją i po prostu potem zabawa z tym pędzelkiem, z tym liquidem, który maksymalnie ma taki bardzo intensywny zapach. Nie chcę powiedzieć, że śmierdzi, ponieważ mi on nie śmierdzi, ale unosi się w całym domu i niestety kiedy ja uzupełniam sobie paznokcie, to mój mąż cierpi, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, żeby robić to w przewiewnym pomieszczeniu, ponieważ zapach jest bardzo intensywny i niestety uzupełnienie tych paznokci, uzupełnienie trwa jednak 2 godziny, więc tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość i najlepiej znowu się zapowietrzyłam, najlepiej zakupić sobie frezarkę. Ja zakupiłam najprostszą frezarkę do manicure z Lidla i po prostu to był strzał w dziesiątkę. Nie wyobrażam sobie samodzielnego uzupełnienia paznokci akrylowych bez tej frezarki. Po prostu za pomocą pilniczka nie jesteście w stanie tak przygotować sobie tutaj płytki paznokcia przy skórkach, żeby po prostu potem elegancko sobie je uzupełnić, więc ta frezarka to jest połowa sukcesu i tak naprawdę przyspieszenie całego tego procesu i tak naprawdę to jest strzał w dziesiątkę i to jest mój ulubieniec po prostu w chwili obecnej, ponieważ raz można bardzo szybko sobie przygotować, o, jak Wam to powiedzieć, chodzi o to, że przy uzupełnianiu paznokci akrylowych trzeba jak najlepiej przygotować tutaj granicę między akrylem, który trzyma Wam się jeszcze na paznokciach, a Waszą naturalną płytką paznokci. Nie może tam być żadnego powietrza, nie może po ten akryl się dostać żadne powietrze, nie może być on, broń Boże, mokry, ponieważ kiedy dostanie Wam się woda pod akryl, który macie i nadlejecie, uzupełnicie sobie po prostu ten akryl potem ponownie, to po prostu tam mogą się dziać cuda, jeśli jest niestety trochę wody pod tym akrylem, który macie już na płytce paznokcia, więc tutaj warto mieć to na uwadze i przygotować bardzo dobrze tutaj płytkę paznokcia pod uzupełnienie. I jeśli chodzi o takie minusy, no to oczywiście czas, który trzeba poświęcić na uzupełnienie. Poza tym frezarka jest głośna, pyli się to maksymalnie, ponieważ tutaj jednak trzeba spiłować dosyć mocno ten stary akryl i po prostu tego pyłu jest mnóstwo. Liquid dosyć intensywnie pachnie, więc tutaj dla domowników jest to dosyć uciążliwe. Też utworzenie idealnej kulki z akrylu jest dosyć trudne, żeby też tutaj nie zalać sobie skórek, trzeba uważać, więc tutaj no, są niedogodności, ale dla chcącego nic trudnego, można pokombinować i tutaj oczywiście zakupienie takiego zestawu i robienie sobie tego samodzielnie w domu jest oczywiście dużo, dużo tańszą opcją. Takich moich uwag do tej pory mogę Wam polecić, jeśli chcecie się zdecydować oczywiście na paznokcie akrylowe, warto je uformować sobie u kosmetyczki, czyli zainwestować tą stówę na to, żeby zrobiła Wam to profesjonalistka, potem zakupić sobie taki zestaw i po prostu i frezarkę oczywiście, więc to w sumie wychodzi koszt jednego takiego powiedzmy <laughs> zabiegu w salonie i po prostu potem sobie nadlewać samodzielnie te paznokcie i broń Boże, odradzam Wam tak naprawdę robienie hybrydy na akrylach, ponieważ aczkolwiek dlatego, że zwykły lakier nałożony na akryl wysycha maksymalnie szybko i on nie odpryskuje. Jedynie co może Wam się zetrzeć tutaj przy przy końcach, ale tak naprawdę nałożony na niego jakiś top coat i robi naprawdę robotę i tak naprawdę możecie zmieniać sobie ile razy chcecie te paznokcie, ponieważ one Wam się nie odprysną. No, lakier kolorowy tak naprawdę nie straci na intensywności, a bardzo szybko wysycha i tak naprawdę to jest bardzo, bardzo wygodne i w końcu mogę te wszystkie moje lakiery, które mam w swoich zapasach, wykorzystać i cieszyć się nimi dzięki temu, że mam właśnie raz pięknie uformowane paznokcie, dwa po prostu szybko schną i nie zajmuje już malowanie docelowe kolorem tak bardzo dużo czasu jak na zwykłej naturalnej płytce. Jeśli chodzi o uszkodzenie płytki paznokcia, to w momencie, kiedy uzupełniacie sobie tak naprawdę tylko tutaj odrost, to tak naprawdę może delikatnie ucierpieć, wszystko oczywiście zależy od tego, jak delikatnie to robicie, tylko delikatna tutaj część tego paznokcia, który Wam odrósł, więc tu jeśli chodzi o zniszczenie płytki paznokcia, jest naprawdę bardzo minimalne. Wydaje mi się, że hybryda zdecydowanie bardziej niszczy płytkę paznokcia i po prostu tutaj jeśli umiejętnie je ściągniecie, jeśli chcecie się ich pozbyć już na amen, to po prostu płytka paznokcia tak naprawdę nie ucierpi, więc pod tym względem wydaje mi się, że nie ma się co martwić. Oczywiście pierwszy akryl, który macie na paznokciach, sprawia, że on jest ciężki, tak? Jest dużo ciężki niż lakier, hybryda i tak dalej i po prostu potrzebujecie troszeczkę dłuższego okresu czasu, żeby się do nich przyzwyczaić, ale wbrew pozorom po jednym dniu już po prostu zapominacie o tym, że coś na tych paznokciach cięższego jest i naprawdę przez tydzień się chodzi i się ogląda i się nie wierzy, że to są wasze paznokcie. I ogólnie rzecz biorąc też nie jeden raz mi się zdarzyło, że uderzyłam paznokciem, no tym końcem paznokcia o coś przez przypadek i po prostu ból jest niesamowity, nie odrywa Wam się to, nic się nie uszkadza, ale po prostu no niestety płytka paznokcia dostaje wtedy w kość i cały palec Was boli tak, że normalnie nie wiecie, gdzie wejść z tym bólem, ale po prostu to wszystko zależy od tego, jak bardzo osoba jest uważna, że tak powiem. Też jeśli chodzi o formowanie paznokci, jeśli chcecie się zdecydować na paznokcie akrylowe, warto, żebyście mieli troszeczkę zapuszczone swoje paznokcie, aby ta część wydłużona miała się na czym trzymać. Po prostu to trzeba mieć na uwadze. Bardzo istotną sprawą jest posiadanie takiej oto szczoteczki, nie tylko do tego, aby ten pył podczas piłowania sobie tutaj zgarnąć, ale warto mieć ją również w łazience, żeby sobie tutaj jednak czyścić po każdym raz dziennie powiedzmy, czy jeśli jest potrzeba częściej, tutaj tą długość paznokcia, ponieważ długie paznokcie łapią różne rzeczy i jednak zbiera się tam więcej brudu aniżeli przy krótkich paznokciach, więc warto zwrócić uwagę również na higienę tych paznokci. Jedno z pierwszych pytań, które zadałam pani, która robiła mi paznokcie akrylowe, brzmiało, ile razy można je nadlać, uzupełnić tak naprawdę. I pani mi powiedziała, ile czasu pani chce, że ma takie klientki, które rok przedłużają sobie i nadlewają i tak naprawdę nie ma konieczności ich ściągania. Ja w chwili obecnej mam te moje paznokcie od 29 stycznia i po prostu już ta część, którą robiła mi pani w salonie, jest naprawdę już tutaj przy końcu, więc przyjdzie czas, kiedy będę miała na paznokciu tylko i wyłącznie mój akryl, ale kształt paznokcia jednak jest zachowany, więc tu już nie będę musiała ich tak naprawdę robić od podstaw na formie, czyli przedłużać i tak dalej, więc tak to wygląda i po prostu mi się wydaje, że paznokcie akrylowe są mega, mega wygodne i zauważyłam też, że wbrew pozorom mało salonów robi jednak manicure akrylowy. Nie wiem, od czego to zależy, bardziej pracują i bazują na żelach, więc tutaj możecie mieć problem ze znalezieniem salonu w najbliższym otoczeniu, który będzie robił paznokcie akrylowe, więc tutaj to tyle, jeśli chodzi o te moje spostrzeżenia w tym temacie. Wiem, że ten film jest bardzo, bardzo długi. Wydaje mi się, że nie pominęłam żadnej tutaj kwestii. Macie tutaj dosyć sporo przebitek, jeśli chodzi o chociażby produkty, które są potrzebne do zrobienia, jak ja je wykonuję, więc mam nadzieję, że ten filmik nie jest aż tak bardzo nudny. I tutaj sobie jeszcze przypomniałam, że w przypadku, kiedy chcecie robić sami, chociażby tylko uzupełniać sobie akryle, to podstawą jest nie tylko tutaj te wszystkie składniki, które są potrzebne do zrobienia, ale bardzo ważny jest również pędzelek i ten, który był w zestawie, jest średni, ponieważ jest zakończony w taką kuleczkę i bardzo ciężko jednak jest nim zrobić tutaj przy skórkach to uzupełnienie.
I pani jedna w salonie mi poleciła zakupienie płaskiego pędzelka, który jest zakończony w szpic. On jest bardzo podobny do pędzelka do ust i to jest właśnie naturalne, więc tutaj warto w pierwszym warto zainwestować w dobrej jakości pędzelek, aby ułatwić sobie już na samym starcie pracę. Tak długo tu do Was rozmawiałam, że ścierpły mi nogi, ale mam nadzieję, że poruszyłam temat i wyczerpałam go tak naprawdę. Cóż tu jeszcze miałam Wam powiedzieć? Coś mi wpadło do... Aha, taka anegdota, że w momencie, kiedy macie paznokcie akrylowe, ta płytka tutaj jest jednak grubsza i zebranie czegoś z podłogi, chociażby drobnych, czy coś w tym stylu jest dosyć uciążliwe, więc jeśli wydają Wam resztę, od razu proście do ręki, ponieważ ciężko potem zebrać jednak, podhaczyć tutaj takie drobne rzeczy tymi paznokciami. I po prostu jeśli macie jakieś pytania w tym temacie, to z chęcią Wam odpowiem na dole pod filmikiem. Wszystkimi moimi paznokciami akrylowymi chwaliłam Wam się na Instagramie, więc tutaj na pewno będziecie mieć też to, jak moje paznokcie wyglądały na różnych etapach, więc teraz nie pozostaje nic innego, jak podziękować Wam za uwagę. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, kto dotrwał do końca tego filmu. No i oczywiście nie zapomnijcie kciukować, subskrybować mojego kanału. I z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych moich filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. W temacie paznokci akrylowych dokręcam Wam w chwili obecnej taką aktualizację, ponieważ chwilę po nagraniu materiału, który przed chwilą obejrzeliście, zdjęłam moje akryle, ponieważ przedłużałam je, uzupełniałam je tak długo, że po prostu na samych końcach zostały mi te pierwotne paznokcie, które robiłam u kosmetyczki i po prostu mój akryl, którym sobie uzupełniałam paznokcie, nie był aż tak mocny, nie wiem od czego to zależy, ale nie był tak mocny i po prostu już te paznokcie mi przy większym uderzeniu, przy dłuższym namaczaniu i tak dalej się odklejały, więc stwierdziłam, że już nie ma sensu i po prostu je sobie zdjęłam i w chwili obecnej mam swoje naturalne paznokcie, które utwardziłam sobie za pomocą hybrydy, a dokładnie nałożyłam sobie hybrydę i ten Nie wiem, jak to nazwać, lakier z Semilac typu hard, przez co płytka jest bardziej równa, ponieważ po zdjęciu jednak tych akryli paznokcie były takie papierowe, cienkie, łamały się, ale miały bardzo fajny kształt migdała, ponieważ ja te moje akryle właśnie spiłowywałam zawsze do kształtu migdała. Teraz są krótkie, równe tak naprawdę z opuszkiem, ale po prostu daję im teraz czas na regenerację. Na paznokciach mam teraz zwykły lakier utwardzony szeżwitem tak naprawdę, więc tutaj pod tym względem moje paznokcie teraz odpoczywają. Myślę, że to nie mój ostatni raz, jeśli chodzi o paznokcie akrylowe. Za jakiś czas pewnie się na nie ponownie zdecyduję, ponieważ paznokcie długie w kształcie migdała bardzo mi odpowiadają, więc tu pod tym względem na pewno nie mówię nie akrylom, ale właśnie chciałam nagrać dla Was taką przebitkę, abyście mieli aktualizację, jak to wyglądało po ściągnięciu tych akryli, więc teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania odnośnie manicure akrylowego, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach, postaram się Wam na nie odpowiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że wytrzymaliście do tego momentu, ponieważ film jest bardzo długi, ale myślę, że poruszyłam w nim całość, jeśli chodzi o ten temat, więc mam nadzieję, że film okazał się przydatny. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.